Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. Dziś mamy piąty dzień stycznia dwa tysiące piętnastego roku i dzisiaj mam takie pytanie do Ciebie, czy już odpaliłeś? Czy odpaliłaś? Czy już wystartowałeś, czy wystartowałaś w ten dzisiaj, w ten bieżący rok? Czy się jeszcze przygotowujesz? Czy jeszcze myślisz co, jak, z kim, kiedy, gdzie? Zadaję to pytanie dlatego, że dzisiaj jest piąty. <laughs> Pierwszego, jasne, po nowym roku, a po, po, po Sylwestrze. No pierwszy to pierwszy, prawda? Można poplanować, ale drugi to już był dzień. Ja wiem, że wolny, że wielu ludzi a, nie pracowało wówczas, no ale był to dzień, to był piątek, prawda? Potem była sobota, czyli był trzeci, niedziela czwarty, dziś jest piąty. Pięć dni tego roku, jeszcze jest trzysta sześćdziesiąt. Jeszcze trzysta sześćdziesiąt, żeby te plany zrealizować, które sobie nakreśliłeś czy nakreśliłaś. Takie moje pytanie, czy już wystartowałeś, czy już wystartowałaś? A jeśli nie, to mocna decyzja i rób to jak najszybciej. I rób to jak najszybciej. Każdy dzień się liczy, a wierzę, że ten rok będzie rokiem naprawdę niezwykłym. Wierzę, że ten rok, a wiem, że ten rok dla ludzi, którzy współpracują z Morindą, ludzi, którzy korzystają z narzędzi, które mamy dzisiaj dostępne, którzy opierają swoje działania na książce Erika Worre i na tym wszystkim, co jest z nią związane, którzy korzystają z innego punktu widzenia, czyli z filmu Inny Punkt Widzenia, a stosują zaproszenie, osiem kroków zaproszenia, stosują tą rozmowę kontynuującą, prawda? Jeżeli z tego wszystkiego będziesz korzystać, zrobisz wielkie przedsięwzięcie w tym roku, zrobisz wielki biznes, zrobisz rzeczy, jakich nigdy jeszcze do tej pory nie zrobiłeś czy nie zrobiłeś. Ale to, co mówiłem na pierwszym moim kijkowym szlaku w tym roku, najważniejsze jest to, co zrobię dzisiaj. Plan ten na koniec roku jest ważny, fajnie, cel, to wszystko jest istotne, ale najważniejsze jest to, co będzie dziś zrobione. Bo dziś minie bezpowrotnie i już będzie jeden dzień mniej. I jutro minie, jutro jest Trzech Króli, znów będzie wolny dzień, prawda? Możemy pomyśleć, kurczę, co tu ludziom przeszkadzać, przecież oni odpoczywają gdzieś. Hej, ale na pewno jest trochę takich osób, do których można spokojnie zadzwonić, bez problemu żadnego. Może warto zadzwonić do kilku ludzi, którzy gdzieś tam są w zespole, z którymi warto porozmawiać i, i, i po, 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 popytać o plany, o działania. Po prostu iść mocno do przodu, iść do przodu każdego dnia. Tyle na dzisiaj na ten mój kijkowy, kijkowy, deszczowy, deszczowo-kijkowy szlak na Słubickich Łąkach. Trzymaj się, na razie, hej.